Witam Was serdecznie w ten piękny, mglisty wieczór. Chciałem się Was zapytać, co byście pomyśleli, zrobili, gdyby jutro ogłoszono na świecie, że wynaleziono komputronium, czyli programowalną materię. I na przykład kupujecie sobie taki zestaw komputronium, który ma wymiary cztery na cztery centymetry i na przykład łączycie się z tym komputronium za pomocą telefonu z Androidem, iPhone'em i mówicie, jaki byście chcieli mieć komputer. No i to komputronium zaczyna to tworzyć. I tak naprawdę każdy w domu by miał super potężny komputer. Bo dlaczego nie? Czekam na wasze komentarze, ciekawe pomysły, co byście mogli z tego zrobić, stworzyć. Zostawiam sekcję komentarzy dla was, bo to ciekawy pomysł. Pozdrawiam serdecznie.